Siemanko, <clears throat> Runcaj z tej strony. Ja już po rozebraniu tego przerobionego silnika z wycieraczek. Na wadze mamy stal, kilo 112 gram. Dobra, poczekajcie chwilę, zdejmę sobie z wagi. O, te najdrobniejsze oczywiście pudełeczko. O. Trafiło się trochę makaronu. Było go 62 gramy. Aluminium trochę, głównie odlew. Wyszło tego 144 gramy. Trochę brązalu, 8 gram. Odrobina mosiądzu, 14 gram. No i oczywiście to, co misie lubią najbardziej, czyli miedziucha. Wyszło jej 72 gramy. Fajnie się obierało ten wirnik, z tego względu, że miedziucha nie była posklejana. Skromnie, bo skromnie, ale zawsze miedziucha się przyda.